Konfederacja dzisiaj potknęła się o stolik i odpaliła protokół pięć procent, wywalając Grzegorza Brauna. To znaczy trochę wywalili, a trochę nie, bo po prostu zdecydował się kandydować na prezydenta.
A jeśli Grzegorz Braun się zdecyduje na start?
Myślę, że to jest scenariusz science fiction, że nic takiego się nie wydarzy. Byłoby bardzo dziwne, gdyby jedna partia wystawiała więcej niż jednego kandydata. Takie rzeczy się w poważnych partiach nie dzieją, a my jesteśmy poważną partią.
No a jak wiemy, kandydatem Konfederacji jest Sławomir Mentzen. I tym samym nie ma już praktycznie nikogo z oryginalnych założycieli Konfederacji, czyli Korwina, Liroya, Braun.
Ale ekipę żeście zmontowali.
Ja do tej pory nie wierzę, że to naprawdę powstało. Sławek na pewno dzisiaj nie pójdzie spać i pewnie skończy w swoim pubie, bo ogromna rzesza wyborców Konfederacji, rzesza Konfederacji w sumie u nich się akurat to nawet spina bardzo mocno, pójdzie głosować na Brauna, no bo umówmy się, osoby o neutralnych poglądach, nawet dość mocno prawicowych, po prostu nie zagłosują na Konfederację, której no, nikt o zdrowych zmysłach i to już niezależnie od poglądów po prostu nie jest w stanie traktować poważnie. Dlatego jedyną szansą Konfederacji było łapanie głosów właśnie takich bardzo, bardzo skrajnie prawicowych środowisk. Antydemokratycznych, antyeuropejskich, po prostu antyludzkich. I coś czuję, że dom Mentzena dzisiaj będzie wyglądał tak.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze!